Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik.pl. Platforma edukacyjna DecentraLearn, czyli nowe rozwiązanie edukacyjne dla tych, którzy chcą wiedzieć więcej o tych najnowszych technologiach, które już funkcjonują. O kryptowalutach, o blockchain, o portfelach kryptowalutowych. Jest platforma, która uczy od podstaw, czyli zgodnie z założeniami ZENIQ, a więc dostarczania rozwiązań i wiedzy dla 97% ludzi, którzy nie są jeszcze z tym związani, jeszcze nie korzystają z tych rozwiązań. Pierwszy moduł już jest podłączony. Jest tam o kryptowalutach, o tym, dlaczego Bitcoin był inny, jak działają kopalnie kryptowalutowe, jak działa kopalnia Bitcoina, co to jest centralizacja i decentralizacja, jak działają portfele kryptowalutowe, a więc te podstawy, które musi mieć każdy, aby zacząć z tych rozwiązań korzystać. A rozwiązania wchodzą coraz bardziej w nasze życie, w związku z tym taka wiedza jest bardzo potrzebna. Została przygotowana przez jednego z programistów, który programował kwestie związane z blockchainem Zenika, a przede wszystkim przygotowywał najnowszy i najnowocześniejszy Smart Chain, czyli ZENIQ Smart Chain. Czy wiesz, że Avinoc już przeniósł się na ZENIQ Smart Chain, czyli najszybsze i najtańsze rozwiązanie, jeśli chodzi o posługiwanie się kryptowalutami. Także zapraszam Cię serdecznie do DecentraLearn, platformy edukacyjnej. Kolejne bloki są w przygotowaniu. Materiał jest w postaci nagrań wideo w języku angielskim. Są już podłączone napisy w języku niemieckim i portugalskim. Będą w następnych językach. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek. Za mną pogoda deszczowa w Tanzanii. Mamy w tej chwili sezon deszczowy, czyli pada i czasami bardzo mocno leje. Ale to jest właśnie błogosławieństwo i dla roślin, i dla nas. I takiego deszczu wiedzy z platformy DecentraLearn również Tobie życzę. Pozdrawiam serdecznie. Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik.pl. Hej, cześć!